Panie Krzysztofie!
Powstał w tamtym roku, jeszcze nie zebrało się. Ktoś
Mogę coś tam powiesz parę słów?
Czego nie?
Co?
Jak Osób, które tam spływają, to są morskie.
Trzeba to pomóc. Dobra.
Zimno? Pada jest. <laughs> Dla nas jest ciepło, no dookoła jak się w ogóle przepłynie taki kawałek, to naprawdę jest bardzo ciepło. Dlatego takie wrażenie, że jest chłodno. Jest bardzo super.
Jak ktoś się spocił, to
Uwaga. Tak, z tyłu złap.
Ja jadę po...
Nie stało, połamałem palce, ale nic się nie stało.
Gdzie? Nie, blisko jest.
A gdzie się zatrzymujemy?
E, wiesz, gdzie jest dworek Grafa? To tam, tylko że po drodze jeszcze będziemy mieli dwie, dwie przeszkody do pokonania. Pak, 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 pak. No właśnie nie.
Ej, płyniemy na korniak.
sto dwadzieścia trzy.
A to ambitnie podszedłeś do tego, tak nie z niskiej półki, tylko z tej wyższej.
Hm.
Wy, wyższej, tak, tak, to wiesz, takie troszeczkę panisko prawie.
A, nie, super. E, jak rozmowa z marszałkiem województwa lubelskiego?
Znaczy, my żeśmy, nie z marszałkiem, w końcu się okazało, od, od spraw sportu z babką żeśmy rozmawiali, ale ona wyszła tylko, wiesz, na, bo miała nam poświęcić czas w biurze, nie?
Aha.
Ale była na radzie i tylko, wiesz, taka gadka była yy, na korytarzu.
Rozumiem.
Pół godziny żeśmy ją przetrzymali, no ale wiesz, żeśmy się umówili, podania, wiesz, takie rzeczy, wiesz.
A co chcieliście wywalczyć?
Yy, lodowiska.
Piotruś, uważaj gałęzie.
No nie wiem gdzie.
Już nic nie rób, nie, zostaw.
A o, ogólnie, tak?
Dla mnie to wszystko jedno. Teraz teren się dzwonił z Lublinianki. Tam było stare lodowisko, Niecka jest.
Piotrek.
No.
Rozumiesz, tam jest Niecka, lód, bandy są, wszystko jest. Tylko przykryć przykładowo. I takie, i takie
Kurde, super pomysł.
Piotrek, nie stawiaj nas bokiem.
propozycje żeśmy, wiesz, tam rzucali, nie?
Piotrek,
Co?
Na papier trzeba przełożyć jedynie jeszcze i
nie stawiaj nas bokiem. Bo tu kamienie są.
Nie no, pomysł jest bardzo dobry, powiem tak. O!
Ręka mi się trzęsie.
No widzisz, ale masz chyba.
Jest jakaś tam stabilizacja.
wrażenie.
Hm.
Ta Bystrzyca jest.
Znaczy tutaj nikt się nie zajął regulacją i bardzo dobrze, bo to wiesz, większość to regulowali, a tutaj nie było, nie było po prostu potrzeb żadnych.
Dokładnie. No.
Na siłę wysiedlili stąd.
Ale czego na siłę?
No jak na siłę?
Przyjęcie gdzie? Gr gruntu?
Ale zaraz ci pokażę, gdzie mieszkałem, tylko staram się o zwrot tej, tej działki jeszcze.
Aha, super.
Znaczy staram się, yy, no teraz takie prawo, jeżeli nie zostało zagospodarowane zgodnie z planem, mogę się ubiegać, nie?
Aha.
Piotrek, celuj tam między te.
Tylko miałem, taki, miałem takich doradców przecież, że do tej pory jestem w krzakach jeszcze.
Dobra. Rozumiem.
To my płyniemy tędy tym przegubem.
My z lewej.
A my tu prosto płyniemy, uważaj. Na oczy. Kij, ten, do przodu. Tak jest, do przodu. Dobrze.
Jesteśmy.
Pięknie. Oba, pierwszy raz płyniemy, jaka współpraca. No takiego gościa na kajak też miło wziąć.
Nie, no jasne. No to w ogóle, Mikołaj, ja ci chciałem coś powiedzieć.
Wie, o co chodzi.
Wysokie wyraz szacunku dla ciebie.
Ale i ostatnio miał płynąć z nami, tak?
Nie chwaląc, ale naprawdę super.
Tak, Mikołaj? Ostatnio miałeś z nami płynąć? No, to dobra, no teraz już.
Chory, to byśmy cię na noszach donieśli.
<laughs>
Tylko rodzice niech zgłoszą, że na noszach trzeba donieść dziecko. Dobrze mówię?
Dobrze.
No. Ja zrobię kurs ratownika tego medycznego, żeby dowieźć, wywieźć.
A czego do Krystiana?
Ja mam ratownika. Ze studium medycznym, co nie?
A gdzie skończyłeś?
Ława.
Ilu, ilu, ilu na tamten świat wysłałeś?
No tam z nami płynie ratownik.
Pa, parę było.
Boguś jest ratownikiem.
A ty nowy w ogóle gdzie
No właśnie.
Tylko on woprowcem.
skończyłeś?
Przekroczyłem podatek, co nie?
Mhm.
I wiesz, i już nie tego, już jestem, jestem na ZUS-ie już.
Aha.
Trochę jeszcze bym z rok, kurde, pobył na krusie, może lepiej, ale księgowa mi, kurde, tak wyliczyła to wszystko, że...
Że lepiej trzeba odpuścić.
Że no, myślałem, że wiesz.
Od razu nie myk! Ale to było taka radocha. Jak ktoś głodny, to mam kanapkę.
Och, jak się cieszę.
Albo dam coś reflektowi,
Le lekko,
Jak się cieszę, coś takiego mówisz.
ale mam tylko jedną.
lekko zamoczona.
Nie, sucha, chyba.
O, wszystkich nas miał.
Piotrek wiosłuj tam. Prawa, prawo.
Chyba wpadł kanapkę.
Jak dała jeszcze na wodzie kanapy, będzie ryba jakaś tam, nie wiem.
<laughs> Myślisz?
No, kanapę tu.
Nie, no <laughs> żałować nie będę. Wprawdzie mam tylko jedną.
Czy to jest jakiś stary most, panie Jurku?
No.
Właśnie, bo tutaj jest, mamy przewodnika za darmo, także...
Stary most?
Tak.
No ten, ten pierwszy wykończony, no, no, a to najciekawsze, że tu wsio, ja nie pamiętam, który rok ten stary most w Lublinie.
Piotrek, prawym.
A tu budka dróżnika jakaś.
Daty nie pamiętam, ale wam powiem teraz, te filary to widać,
<laughs>
No.
to jest najlepszy pomysł był połączenia stadionu, wtedy żużel
To stadion motoru, nie? Po prawej.
Tak.
działał najbardziej i
No.
Aha.
przewidzieli tędy kładkę zrobić na stadion.
Ale to jest dobry pomysł, bo to jest...
I nie doczekało to się nigdy, zobaczcie, filary stoją, to był żużel, żużel u nas był w latach siedemdziesiątych piątych, był najlepszy, nie?
siedemdziesiąty.
I, i to te filary zostały i teraz można napisać pomnik.
Myśl techniczna.
Nie doczekały, te filary nie doczekały się nigdy kładki.
Ale jeśli chodzi o pomysł, to jest genialne, bo to jest takie szybkie połączenie bezpośrednio centrum Starego Miasta, no to ze stadionem. Bo tak trzeba zasuwać tam przez most dookoła, tutaj byłoby idealnie.
No, takie centrum.
Ale mówisz o filarach dalej.
Jeszcze raz.
O filarach mówisz.
Tak, o filarach.
Bo to miało być E szesnaście też.
Kupa śmieci i kajak.
Ale fajnie wygląda, co?
No.